Serdecznie chciałabym panu Grzegorzowi Braunowi z racji sąsiedztwa mojego bliskiego z rodziną Milechowy w Milechowy pod Chęcinami bardzo serdecznie podziękować. Wkład jego rodziny w rozwój gminy Chęciny jest ogromny. Właśnie pierwszego marca powstała, proszę Państwa, powstało Centrum Kultury Żydowskiej zbudowane i syna, otwarto synagogę w Chęcinach. Tak, zapraszam. Na jeden bilet można zwiedzić synagogę i zamek.
Dobrze, ale...
Synagoga kosztowała dziewięć milionów.
Szanowna pani, ale to nie jest, to nie jest promocja w tej chwili żadnej synagogi.
Jedno pytanie do pana Brauna. Czy jest pan Żydem, panie Braun?
To, to chyba pani bardzo pomyliła wiece.
Czy jest pan Żydem, panie Braun?
Tutaj proszę pani, kochana pani, pana, tu Polska, tu jest Polska. Jak
Ja jestem, proszę pana, jak pan z mojego nazwiska może wnioskować, jestem jednym z tych ludzi, którzy się wywodzą z rodzin, które kiedyś zapragnęły być Polakami. Kiedyś Polska to był taki dobry interes i to był taki cudowny kraj, że się ludzie pchali tutaj drzwiami i oknami. I w osiemnastym wieku tam gdzieś, wie pan, we Lwowie jakiś
Ale wtedy ta Polska była